Witajcie. Ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś zaprezentuję Wam zestaw, na który osobiście czekałem naprawdę wiele, wiele miesięcy. The Lord of the Rings. Gandalf Arrived. Władca Pierścieni. Gandalf Przybywa. Który zakupiłem za cenę 60 zł. A oto i nasze opakowanie. Jest ono wykonane z innego papieru, kartonu niż ten, z którego są wykonane standardowe zestawy opakowania zestawów Lego. Jest on o wiele, o wiele delikatniejszy, jak widzimy z łatwością się wygina. Jednakże, jak można przypuszczać, jest on po prostu zdecydowanie wyższej jakości i nadruk naprawdę robi bardzo, bardzo dobre wrażenie. Aczkolwiek, jak tutaj widzimy, już podczas transportu do sklepu wystąpiło uszkodzenie, które normalnie w zestawach Lego się nie zdarza, co jest najlepszym dowodem, że opakowanie jednak wykonali za słabe. Mam nadzieję, że takich opakowań nie znajdziemy w większych zestawach tej serii. Aczkolwiek ja specjalnie nie mam zamiaru ich zakupywać z uwagi na wysoką cenę. Tutaj znajdziemy informację, która osobiście mnie przeraziła. Okazało się, że pomimo gigantycznej ceny tego zestawu, który na początku według wstępnych pogłosek miał kosztować 40, a nie 60 zł, mamy tutaj na liście producentów również i Chiny, co dobrym zwiastunem nie jest. Z tyłu znajduję wspaniałe sceny tego, co możemy znaleźć w środku, zachęcające dodatkowo do kupna. Oczywiście całe opakowanie jest wspaniale ozdobione z logami serii, które naprawdę zachęcają do zakupu i czuć tutaj klimat Władcy Pierścieni. W przeciwieństwie do filmów, które proponuje nam właśnie Lego, legowych animacji o Władcy Pierścieni. Znajdziemy tu też oczywiście reklamę gry Władca Pierścieni, której ja już osobiście z zapowiedzi raczej bym nie polecał, i Gandalfa Szarego w skali 1 na 1. Co tu się dużo rozpowiadać. Zajrzyjmy do środka.
Takiej sytuacji taka sytuacja rzadko mi się zdarzała, żebym siłą swojego palca zamiast otworzyć opakowanie, zagiął je i spłaszczył. No cóż, ale zabezpieczenia Lego jak zwykle są akceptowalne. Na pierwszy ogień dostajemy konia, który jest zapakowany całkowicie oddzielnie. Później natomiast widzimy dwa woreczki zawierające poszczególne elementy zestawu oraz instrukcję, która naprawdę już widzę, że jest wykonana całkowicie perfekcyjnie i również zachowuje swój klimat, posiadając wymiary nawet większe niż pudełko. A oto i wszystkie elementy, które możemy znaleźć w zestawie. Na pierwszy rzut oka najbardziej uwagę moją zwracają naprawdę duże koła, które są niesamowicie rzadko spotykane w Lego i na pewno nieraz przydadzą się każdemu kasetowcowi do powozu. Poza tym mamy tu gigantyczną wręcz ilość elementów w kolorze tan i dark tan, który ja osobiście niesamowicie lubię. Mamy również książkę, którą jak wiemy da się w prosty sposób złożyć. Liczne elementy do figurek, takie właśnie jak trzymany przeze mnie tors Gandalfa oraz również szczegółowo dwustronnie wykonany tors hobbita Froda oraz główki, które są w kolorze skóry, który potocznie jest nazywany przez wielu antyzwolenników tego koloru kolorem świńskim. Osobiście uważam, że prezentują się o wiele lepiej niż te w kolorze żółtym, aczkolwiek, jak wiemy, nie wszyscy są zwolennikami zmian. Ponadto mamy tutaj symbolizujący fajerwerk element węża pochodzący wprost z serii Ninjago. Dwa elementy służące do złożenia marchewki i trzeci element zapasowy, co bardzo sobie cenię, ponieważ elementy te również są niezwykle przydatne jako roślinki. A na deser dostajemy nowego, legowego konia, który diametralnie różni się od swojego poprzednika. Spójrzmy.
Tutaj mamy nowego konia, natomiast tutaj widzimy konia starego, którego niestety posiadam jedynie w białym kolorze. Jednakże idealnie widać tutaj zasadniczą różnicę, która przede wszystkim objawia się tym, iż koń stary, tradycyjny koń legowy jest zdecydowanie bardziej kanciasty i mniej szczegółowy. Rzecz jasna, wszyscy, absolutnie wszyscy zwolennicy starych klocków bez wątpienia stwierdzą, iż nowy koń nie ma swojego legowego klimatu. Jednakże ja osobiście mam tutaj teorię, że nowy koń jest niczym innym jak odpowiedzią na konie wprowadzone przez Cobi. Konie Cobi, chociaż są diametralnie inne niż konie Lego, są o wiele bardziej naturalne, chociaż można im wiele zarzucić. Dlatego podejrzewam, że Lego postanowiło w swoisty sposób odegrać się na Cobi i doprowadzić do sytuacji, w której ich konie będą znacznie lepszej jakości. Bez wątpienia udało się to. Dodatkowo oczywiście koń ma funkcję, która była tak właśnie podkreślana w tej serii Władca Pierścieni, która jest pierwszą serią, w której mamy te konie. Funkcję stania na dwóch łapach, która wprowadza niesamowitą warstwę, dodatkową warstwę realizmu i sprawia, iż jestem naprawdę pod pełnym wrażeniem tej postaci, tego konia. Aczkolwiek w porównaniu do krowy, która wystąpiła we wsi z Castle Fantasy Era, muszę stwierdzić, iż prezentuje się on znacznie gorzej. Chociaż spójrzcie sami, zwierzęta idealnie do siebie pasują. Nie ma już tej dysproporcji, która występowała tutaj. Realistyczna krowa, mało realistyczny koń. Tutaj wszystko jest do siebie w miarę dopasowane. Choć jak wiecie i możecie wywnioskować z mojego awataru z krową, jestem jak najbardziej zwolennikiem tego zwierzęcia. Przejdźmy dalej. A oto i nasze dwie mini figurki. Pierwszą z nich jest Frodo.
który ma na tyle wyraźną twarz, że nawet mój aparat wykryją wykrywaczem twarzy. Tak jest. Jego włosy są chyba nowym patentem, który jest obecny u wszystkich hobbitów, aczkolwiek włosy są u nich w różnych kolorach, a twarz jest dwustronna, co już wam wcześniej pokazywałem. Cała postać kreuje się naprawdę, naprawdę ciekawie i ma swój charakterystyczny klimat. Warto zaznaczyć, że Frodo, który jest najczęściej spotykaną postacią w serii, posiada dwa rodzaje. Pierwszy z nich jest to Frodo pochodzący właśnie z Hobbitonu, który spokojnie czeka sobie na Gandalfa. To jest właśnie ta jego wersja. Drugą natomiast jest wersja podróżnicza, dostępna w pozostałych zestawach. I warto to zaznaczyć, szczególnie, że Gandalf posiada tylko jedną wersję, co według mnie jest straszną jego wadą i strasznie brakuje mi tutaj obecności w serii Gandalfa Białego. Sam natomiast Gandalf wyszedł naprawdę, naprawdę świetnie i nie mam tu najmniejszych zarzutów do jego wykonania. Tak właściwie trudno byłoby tu wyróżnić cokolwiek, ponieważ cała figurka stanowi piękną, spójną całość. Mam tu do czynienia ze wspaniałą czapką, która jest tradycyjną legową czapką, jednakże, jeśli się nie mylę, nie występowała wcześniej w tym kolorze, oraz z tą wspaniałą, dopełniającą całości peleryną i moim prywatnym zdaniem naprawdę świetnie wykonaną brodą, która jest elementem autoryzowanym do tej postaci i nie jest tradycyjną legową brodą czarodzieja, która nigdy nie miała nic wspólnego z realizmem. Tu warto zaznaczyć, iż to jest postać, główny powód, dla którego zakupiłem ten zestaw i miałem zamiar go zakupić już przeszło pół roku temu, ponieważ od samego dzieciństwa figurką, którą najbardziej chciałem skonstruować z Lego, był Gandalf. Nigdy mi się to do końca nie udawało. Podejmowałem liczne próby, a w tym momencie wreszcie mam najprawdziwszego Gandalfa z Lego. I nawet jeżeli nie kupię żadnego innego zestawu z serii Władca Pierścieni, z uwagi na ich niesamowicie wysokie ceny, na pewno, na pewno pewnikiem był fakt, iż właśnie zainteresuję się Gandalfem. A oto i nasz model.
Jego konstrukcja jest dosyć interesująca i widać, że projektant włożył dużo uwagi w fakt, by wózek miał odpowiedni kształt. Aczkolwiek moim osobistym zdaniem dało się to zrobić lepiej i nie najlepsze wrażenie robią na mnie na przykład tego typu połączenia, szczególnie iż sam wózek bez konia jest praktycznie całkowicie niestabilny, co moim zdaniem dałoby się właśnie zrobić zdecydowanie lepiej, aczkolwiek w całości prezentuje się całkiem zjadliwie, ale po zestawie tej wielkości spodziewałbym się czegoś bardziej epickiego, tym bardziej, że mowa o Władcy Pierścieni. Dodatkowo znajdujemy wewnątrz wspomnianą wcześniej marchewkę, książkę, która ku mojemu negatywnemu zaskoczeniu już po zamknięciu ma białe ślady od przeciążenia materiału, co nie świadczy dobrze o jej trwałości. Ponadto jest tutaj też list, który, jak widzimy, najprawdopodobniej nie był dedykowany Władcy Pierścieni, tylko jest elementem, który musiał występować wcześniej, ponieważ jako pieczątka występuje serduszko. Są to również trzy sztuki fajerwerek, w tym wąż, o którym mówiłem już wcześniej, ten oto właśnie nietypowy fajerwerk oraz ten, w którym najciekawszym elementem jest to, iż mamy tutaj bar w kolorze szarym, co moim zdaniem nie jest zbyt często spotykane. A to, o czym jeszcze wcześniej nie powiedziałem, jest to bardzo przyjemny plecak, który bez wątpienia przyda się w różnego rodzaju kastlowych pracach. Podsumowując, całość wygląda w ten sposób. I fakt, czy zasługuje to na tę cenę, pozostawiam już Wam. To było na tyle na dzisiaj. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie na maila i nie zapomnijcie obejrzeć następnej recenzji lub odcinka Morza Studów.